Co Bóg zrobił dla grzeszników, żebyśmy nie musieli iść do piekła?
So we wouldn't have to go to hell? Any idea?
No więc...
He, oh gosh.
Ojej.
I don't think I know.
Chyba nie wiem. Nie wiem.
I don't know.
Nie.
No.
Would you mind telling me?
Mógłbyś mi powiedzieć?
Who can help you?
Kto mógłby ci pomóc?
Nobody.
Nikt. Ani buddyzm, ani islam, ani hinduizm.
Buddhism can't help you. Islam can't help you.
Nie pomoże religijność, ani bycie dobrym.
Hinduism can't help you. Being religious can't help you. Being good can't help you.
Jesteś bez nadziei.
You are hopeless.
Pomóc może wyłącznie litość Boga, którą w pełni pokazał na krzyżu poprzez Zbawiciela.
Only thing can help you is God's mercy, and that was extended through the cross, through the Savior.
Nie ma nikogo na świecie, kto mógłby ci pomóc.
There's no one on the face of the earth that can help you.
Biblia mówi, nie ma w nikim innym zbawienia.
The Bible says, neither is there salvation in any other.
Nie ma żadnego innego imienia pod niebem, przez które moglibyśmy być zbawieni.
There is no other name under heaven given among men whereby we must be saved. That's why Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Jezus powiedział, ja jestem drogą i prawdą i życiem.
No man comes to the Father but by me.
Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
You have no choice. There's only one parachute being offered, and that's the Savior Jesus Christ.
Nie masz wyboru. Masz jeden spadochron i jest nim Jezus Chrystus.
The Bible says, put on the Lord Jesus Christ.
Biblia mówi, obleczcie się w Jezusa Chrystusa.
Jesus of Nazareth, perfect sinless man who gave his life on the cross.
Jezus to doskonały, bezgrzeszny człowiek, który oddał swoje życie na krzyżu.
So you probably know that, but you may not know the legal implications.
To pewnie wiesz. Możesz nie znać jednak prawnych konsekwencji tego faktu.
God's a judge. The Bible paints him as the ultimate judge, the habitation of justice.
Bóg jest sędzią.
You and I are criminals called sinners because we violated his law, the Ten Commandments.
Biblia pokazuje go jako najwyższego sędziego, uosobienie sprawiedliwości. My jesteśmy kryminalistami, czyli grzesznikami, bo złamaliśmy Jego prawo, 10 przykazań.
We're heading to God's prison, a place called hell, without parole. We're under the death sentence. But Jesus stepped in and paid our fine in full.
Zmierzamy do więzienia zwanego piekłem, gdzie nie ma zwolnień warunkowych, skazani na karę śmierci.
If you're in court, even though you're guilty, if someone pays your fine, the judge can say, well, this person's guilty, but someone's paid his fine, he's out of here.
Jezus jednak w pełni spłacił naszą karę.
And he can do that which is just.
Nawet jeśli w sądzie uznają cię winnym, to jeśli ktoś zapłaci twoją karę, sędzia powie, winny, ale ktoś zapłacił to, co był winien, wypuśćcie go.
Well, the Bible says God can let you live forever because Jesus paid the fine in full on that cross. When he was on the cross, he cried out, "It is finished," on the cross.
Może tak zrobić i to jest sprawiedliwe. Biblia mówi, że Bóg może dać ci życie wieczne, bo Jezus w pełni zapłacił karę na krzyżu.
That was his last words. In other words, the debt has been paid. That means God can legally grant you the gift of everlasting life.
Kiedy na nim wisiał, krzyknął, wykonało się.
And he died and then rose from the dead 3 days later.
To były jego ostatnie słowa. Dług spłacony, więc Bóg może zgodnie z prawem dać ci życie wieczne.
And what you have to do to have your case dismissed, to walk out of God's courtroom and be gifted with everlasting life because God's merciful, is repent of your sins and trust in Jesus like you trust a parachute.
Jezus umarł i trzeciego dnia powstał z martwych. Jeśli sąd ma oddalić twoją sprawę, jeśli chcesz opuścić salę sądową i otrzymać życie wieczne, bo Bóg jest litościwy, postanów nie grzeszyć i zaufaj Jezusowi, tak jak w historii ze spadochronem.
If you ever jump out of a plane, don't just believe in the parachute. Put your faith in it. Put your trust in it. And that's what you must do with the Savior.
Podczas skoku z samolotu nie wystarcza tylko wiara w istnienie spadochronu.
You repent and trust in Christ.
Złóż w nim swoją wiarę i zaufanie.
You don't have to get religious or do good works.
Tak samo ze Zbawicielem.
It's a free gift of God. The second you do that, Andrew, God will dismiss every sin, all those secret sins, the imaginations of your heart, those sexual ones you thought no one saw.
Zerwij z grzechem i zaufaj Chrystusowi. Niepotrzebna tu religia ani dobre uczynki. To darmowy prezent od Boga. W chwili, kiedy to zrobisz, Bóg daruje ci wszystkie grzechy, również te głęboko skrywane grzechy seksualne, o których myślałeś, że nikt nie wie.
God saw them and you stirred up his wrath. If you stand in front of the judge and say, Judge, I raped that woman, very serious crime, but I want to tell you I do a lot of good things.
Bóg je widział i rozgniewałeś go nimi. Jeśli przed sędzią powiesz, zgwałciłem tę kobietę, to poważne przestępstwo, ale zrobiłem też wiele dobrych rzeczy, sędzia odpowie, o czym ty mówisz?
Judge says, what are you talking about? You're not going to be judged by what you do that's good. You're going to be judged on the crime of rape. You're going to prison, buddy. The judge won't judge you on your good works, and God's exactly the same.
Nie osądzę cię za dobre rzeczy, ale za gwałt.
Good works are irrelevant.
Człowieku, idziesz do więzienia. Bóg jest dokładnie taki sam.
We can't bribe God to forgive our sins and let us live.
Dobre uczynki nic tu nie znaczą. Nie możemy przekupić Boga, aby nam wybaczył i pozwolił żyć.
All we can do is throw ourselves on the mercy of the judge and say, God, forgive me.
Możemy tylko zdać się na łaskę sędziego i poprosić, Boże, wybacz mi.
And the Bible says God is rich in mercy, and he provided a Savior.
Bóg jest bogaty w łaskę i dał Zbawiciela.
And he'll forgive you in a second because of what Jesus did on the cross.
Przebaczy ci w jednej chwili dzięki temu, co Jezus zrobił na krzyżu. Taka postawa to łaska, to coś niesamowitego.
It's called grace, and it's amazing. The Bible says God is rich in mercy, and he can save you by his grace, his unmerited favor.
Bóg jest bogaty w miłosierdzie i może uratować cię dzięki swojej łasce, czyli niezasłużonej przez ciebie przychylności.
He can extend it to you.
Bóg może objąć cię tą przychylnością.
You don't have to go to church on Christmas. And it is about being good.
Nie potrzeba kościoła w Boże Narodzenie.
And that's what all religions are about anyway.
Trzeba być dobrym. W każdej religii o to chodzi.
Be a good person.
Wy tak nie uważacie?
No. All religions have
Nie w chrześcijaństwie.
No.
Z łaski przez wiarę.
Yep.
Że co?
By grace through faith you've been saved.
Jesteście zbawieni z łaski przez wiarę.
Called amazing grace. Grace is God's unmerited favor.
Mówi się o tej łasce cudowna. To niezasłużona przez nas przychylność Boga.
And when you repent and trust Christ, everlasting life is a free gift and death has no hold on you.
Kiedy odwrócisz się od grzechu i zaufasz Chrystusowi, otrzymasz życie wieczne, a śmierć nie będzie miała nad tobą władzy.
See, your beliefs are so imperative. You may not think beliefs are important, but if you're walking along a path and you believe there's a landmine in front of you, your belief will govern your steps.
Twoje przekonania są bardzo istotne. Możesz myśleć inaczej, ale jeśli idziesz ścieżką i myślisz, że przed tobą jest zakopana mina, to wiara pokieruje twoimi krokami.
If you don't believe, you walk right onto it. So what you believe certainly does matter.
Inaczej wejdziesz na nią.
And if you believe you're a good person when you're not, you're a lying thief and a blasphemer and a adulterer heart, you won't repent.
Jeśli wierzysz, że jesteś dobry, a nie jesteś, bo grzeszysz, to nie zechcesz zerwać z grzechem.
So that's the basis of all religion.
Podstawą każdej religii jest przekonanie, że ludzie mogą coś zrobić w sprawie życia wiecznego.
They think they can do something to get everlasting life, face Mecca, pray, fast, repent, lie on beds and nails.
Stają twarzą do Mekki, modlą się, poszczą, żałują za grzechy.
They think they can earn eternal life from God or merit his favor, and yet it can't be done.
Chcą zasłużyć na życie wieczne, wysłużyć sobie u Boga przychylność. To jednak niemożliwe.
I want to say, Richard, I care about you.
Richard, zależy mi na tobie.
I love you.
Kocham cię i chcę, żebyś poszedł do nieba, nie do piekła.
I want to see you on Judgment Day in heaven.
To byłoby dla mnie bardzo smutne.
I don't want to hear of you being in hell.
Masz na sumieniu ogrom grzechów, a Bóg jest łaskawy.
Nothing would grieve me more, because you have a multitude of sins and God's rich in mercy and will forgive you if you'll humble yourself, repent, and trust in him.
Przebaczy ci, jeśli spokorniejesz, zechcesz zerwać z grzechem i zaufasz Mu. Czy w niebie będzie nudno? Nie będę się nudził?
Bored in heaven if I make it there?
No. You see, let me tell you, heaven is not people with wings sitting on clouds playing rusty harps.
Nie, bo niebo to nie miejsce pełne skrzydlatych ludzi siedzących na chmurach i brzdękających na starych harfach.
That's ridiculous.
Taki obraz jest żałosny.
God promises we're going to inherit this earth without the Genesis curse.
Bóg obiecuje, że odziedziczymy ziemię, ale bez przekleństwa z Księgi Rodzaju.
No more earthquakes, no more hurricanes, floods, disease, pain, suffering, and death.
Bez trzęsień ziemi, huraganów, powodzi, chorób, bólu, cierpienia ani śmierci.
He's going to give it to the meek. The meek will inherit the earth.
Pokorni odziedziczą ziemię.
So when we talk of heaven, we're going to have heaven on earth, where the lion will lie down with the lamb, the swords will be changed into plowshares, no more wars, no more murder, rape, kids being molested, no more sin.
Będziemy mieć niebo na ziemi. Lew będzie leżał obok jagnięcia, a miecze przekują na lemiesze. Żadnych wojen, morderstw, gwałtów, molestowania dzieci, żadnego grzechu. Możesz być w tym królestwie, jeśli uznasz swoją grzeszność i zaufasz Chrystusowi.
And you could be part of that kingdom if you repent and trust Christ.
Zależy mi na tobie.
And I want you to, because I care about you. Okay?
Ale przecież jesteś obcym mi człowiekiem.
Well, why? I'm a total stranger to you.
Dlaczego zależy ci na mnie?
Why do you care about me?
Bo cię kocham, jestem chrześcijaninem, a nie człowiekiem pełnym nienawiści, jak w niektórych religiach.
I love you. I'm a Christian. I'm not filled with hate like some religions.
To poważniejsze od zawału serca.
And this is more serious than a heart attack, so please don't put it off.
Proszę, nie czekaj. Pomyśl o tym poważnie.
Just give it serious thought as you lay your head on your pillow tonight.
Dziś wieczorem posłuchaj bicia swojego serca i zdaj sobie sprawę, że kiedy ono ustanie, to znajdziesz się w obecności świętego Boga, ale bez Zbawiciela.
Listen to your heartbeat in your ear and realize that that heart stops. You're suddenly in eternity facing a holy God without a savior.
Skaczesz bez spadochronu.
You're jumping without a parachute.
Zastanów się nad tym, bo nie ma nic ważniejszego od wieczności.
So I want you to consider those thoughts, because there's nothing more important than where you'll spend eternity. My heart breaks for you.
Serce mi pęka z twojego powodu. Masz 18 lat i całe życie przed sobą.
You're 18, you've got your whole life ahead of you. You don't know when you're going to die. You've got temptations everywhere to do wrong, and God offers you everlasting life.
Nie wiesz, kiedy umrzesz, wszędzie otaczają cię pokusy, a Bóg oferuje ci życie wieczne. W Biblii czytamy: pamiętaj o swoim Stwórcy w kwiecie swojego wieku.
And the Bible says, remember your Creator in the days of your youth.
Nie odkładaj tego, bo staniesz się samosprawiedliwa i zatwardzisz przed Bogiem serce.
Don't put it off, because you'll become self-righteous and harden your heart to the Lord.
Teraz, kiedy jesteś jeszcze wrażliwa, po prostu zawołaj w pokorze do Boga, a On w jednej chwili przebaczy ci grzechy, bez religii i dobrych uczynków.
When you're tender and soft and you're thinking about these things, just cry out to God in humility, and God will forgive your sins in an instant. You don't have to get religious or do good works.
To darmowy prezent od Boga.
It's a free gift of God. Did the information I gave you about DNA make you think deeper?
Czy informacje o DNA pogłębiły twoje myślenie?
Yes, it did.
Tak, z pewnością.
Absolutely.
Are you now no longer an atheist?
Przestałaś być ateistką?
I suppose when you present to me the technical definition, I would say no, I'm open.
Według twojej definicji to chyba tak. Jestem otwarta.
When you came up to me and said atheist, that's what I identify as, but I believe that there are things that probably can't be explained, and it is possible that
Wciąż nim jestem, ale wierzę, że są rzeczy, których nie można wyjaśnić. Możliwe, że jest jakiś stwórca.
Zastanowię się nad tym na pewno. Zmusiło mnie to do myślenia. To całkiem nowa perspektywa. Teraz wierzysz, że Bóg istnieje? Tak. A nie dałem ci dziś dowodów, że DNA zostało zaprojektowane? Prawda, dałeś. Z braku lepszego określenia nie jestem już ateistą. Nie jestem już ateistą. Czy to logiczne?
Yeah.
Tak. Andrew, gdybyś dzisiaj umarł, a Bóg byłby sprawiedliwy, byłbyś w piekle. Dwie rzeczy mogą cię uratować. Decyzja zerwania z grzechem i zaufanie Jezusowi. Kiedy to zrobisz?
As soon as I have
Jak tylko będę miał silną, pewną wiarę i będę gotowy trzymać się tego, czego chce ode mnie Bóg.
strong, firm belief and I'm ready to adhere to what God would like me to do.
Czy to logiczne?
Very much, yeah.
Tak, to bardzo. Tak.
Yes.
Tak.
Yes, it does.
Tak.
Yeah.
Tak.
Yeah.
Pomyślisz o tym?
Yeah, think about it.
Tak, pomyślę. Zastanowisz się nad tym? Na pewno. To było bardzo pouczające.
Yeah.
Pomyślisz jeszcze o tym? Na pewno.
Has this made you think today?
Zastanowiło cię to?
It definitely has.
Tak, z pewnością.
I'm glad to
Cieszę się z tej rozmowy, bo jesteś dużo bardziej inteligentny niż przeciętni ludzie, z którymi rozmawiałem o religii.
You're gonna get right with God today, is that what you're saying?
Pojednasz się dziś z Bogiem? Tak.
So you come to the Lord, just apologize for your sins, put your faith in Jesus, and then pick up that Bible and read it daily and obey it, and God will never let you down there.
Przyjdziesz do Boga, przeprosisz za grzechy, położysz wiarę w Jezusie, a potem weźmiesz Biblię, żeby czytać ją codziennie i stosować ją? Bóg nigdy cię nie zawiedzie.
This is more serious than a heart attack.
To poważniejsze od zawału serca.
So today would be the day, and please don't feel pressured by me.
Dziś jest ten dzień. Nie chcę naciskać.
It's your life, and it's your will, but it's just a matter of saying, God, you gave me life, you gifted me life, I've used your name as a cuss word, I've sinned against you, I've violated your commandments.
To twoje życie i twoja wola. Możesz jednak powiedzieć: Boże, dałeś mi życie, a ja używałam Twojego imienia jak przekleństwa. Grzeszyłam przeciwko Tobie.
Please forgive me, transform me, and
Łamałam Twoje przykazania. Wybacz mi, przemień mnie i daj mi życie wieczne.
grant me the gift of everlasting life. It's got to come from your heart.
Powiedz to z serca, bez mojego nacisku.
I can't pressure you. Does that make sense? Yeah.
Rozumiesz? Tak. Kiedy to zrobisz?
When are you going to do that? Almost immediately.
Natychmiast.
You serious?
Poważnie?
Yeah, I'm serious.
Poważnie. Ale wiesz, co robisz?
Realize what you're doing? You're giving up your will.
Rezygnujesz ze swojej woli.
You're saying, not my will, but yours be done.
Mówisz, nie moja wola, ale Twoja niech się stanie.
You gave me life. I've sinned against you.
Dałeś mi życie, a ja grzeszyłem przeciwko Tobie.
Please forgive me. I yield my life to you.
Proszę, wybacz mi.
Things are going to change from now on?
Poddaję swoje życie Tobie. Będą zmiany od teraz?
Yeah.
Tak.
You serious?
Poważnie?
I'm serious. I will take a closer look
Poważnie. Przyjrzę się Bogu bliżej.
at God.
Do you really mean that you're repenting of your sins and trusting alone in Christ?
Naprawdę postanawiasz zerwać z grzechem i zaufać Chrystusowi? Tak.
Yes, I am. I would like to go to church, actually.
Chciałbym teraz pójść do kościoła. Pomyśl o tym.
So please think about this. Will you at least do that?
Możesz zrobić choć tyle?
Sure. Do you have access to a Bible?
Pewnie. Masz Biblię? Tak.
Yeah.
Na smartfon jest ich ponad 20 tysięcy.
You have over 20,000 on your phone. Did you know that?
To spory wybór.
That's a good selection.
Więc kiedy pojednasz się z Bogiem?
So when are you going to get right with God?
Jak najszybciej.
I guess as soon as I can. You mean like today?
Masz na myśli dzisiaj? Tak.
Yes. You realize what you're doing?
Ale wiesz, co robisz?
You're laying down your will.
Wyrzekasz się własnej woli i mówisz: Boże, nie będę hipokrytą.
You're saying, God, I'm not going to play the hypocrite.
Zamierzam zerwać z grzechem i zaufać tylko Chrystusowi.
I'm going to repent of my sins and trust alone in Christ.
Rozumiesz?
You
Tak. Musisz odwrócić się od grzechu i zaufać tylko Jezusowi. Kiedy to zrobisz? Dziś wieczorem. Kiedy to zrobisz? Jak najszybciej. Dzisiaj? Tak.
Yes.
Biblia mówi, oto teraz dzień zbawienia. Więc nawet nie pomyśl, że będziesz miał czas wieczorem. Powiedz w sercu, Boże, jestem grzesznikiem, jestem buntownikiem, wybacz mi, a On to zrobi. W chwili, kiedy zaufasz Jezusowi. To jest właśnie chrześcijanin. Ktoś, kto porzuca bunt i mówi, Boże, poddaję się Tobie i zamierzam być Ci posłuszny, kochać Cię i służyć Ci od tej pory. To chcesz powiedzieć tak. Mogę modlić się z Tobą? Oczywiście. Ojcze, proszę Cię o Augusto, aby dziś mógł szczerze zerwać z grzechem, zaufać Tobie i dzięki Twojej łasce przejść ze śmierci do życia. Dziś, jeśli głos Jego słyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. List